Czy zdarzyło Ci się rozpocząć dietę z entuzjazmem, tylko po to, żeby po tygodniu znaleźć się z pizzą w ręku i myślą, znowu zawaliłam? To nie Twoja wina, to Twój umysł. Dziś pokażę Ci, jak przestać sabotować swoje odchudzanie i naprawdę wytrwać bez walki ze sobą. Ania, jedna z moich klientek, miała za sobą 8 podejść do różnych diet. Za każdym razem startowała pełna motywacji. Lista zakupów, catering, nawet siłownia. Ale dokładnie siódmego dnia coś pękało. Czasem w piątek, czasem w środę wieczorem. Zaczynała szukać pretekstu, że była zmęczona, że zasłużyła, że zacznie od nowa w poniedziałek. I wiesz co? To nie była jej słaba wola, to był jej podświadomy program. W metaanalizie 29 długoterminowych badań nad utratą wagi stwierdzono, że ponad połowa utraconej wagi wracała w ciągu 2 lat. Dlaczego tak się dzieje? Twój mózg nie lubi zmian, a dieta to zmiana. Podświadomość traktuje ją jak potencjalne zagrożenie. Nie jedz cukru? Co jeśli zabraknie ci energii? Nie nagradzaj się słodyczami, jedzeniem? A jak poradzisz sobie ze stresem? To stary, prymitywny system przetrwania. I jeśli nie dogadasz się z nim, on przejmie kontrolę. Dlatego po kilku dniach bycia grzeczną odzywa się ta część w tobie, która mówi: mam to gdzieś, chcę chipsy i święty spokój. To nie bunt, ale wołanie o równowagę. Bo widzisz, badania wykazały, że spożywanie wysokokalorycznych pokarmów może prowadzić do zmian w układzie nagrody w mózgu, co skutkuje zachowaniami podobnymi do uzależnień. A z kolei sytuacje, które podważają samokontrolę, są silnie związane z przejadaniem się u osób z wyższym poziomem restrykcji dietetycznych. Dobra wiadomość? Możesz zaprogramować swój umysł na wspieranie, a nie sabotowanie. A jeśli już mowa o wsparciu, chcę bardzo serdecznie podziękować Wam za dotychczasowe komentarze, lajki i suby, bo to daje mi niesamowitą motywację do tworzenia tego typu treści. Gdy ma się ADHD, tak jak ja, motywacja jest naprawdę bardzo ważna, także dziękuję Wam bardzo. No dobrze, ale wróćmy teraz do tematu. Pokażę Wam jedno z ćwiczeń z zakresu programowania neurolingwistycznego, które możesz zrobić już teraz. Nazywam je dialogiem z wewnętrznym strażnikiem. Zamknij oczy, jeśli masz taką możliwość, i wyobraź sobie siebie za tydzień. Dokładnie w tym momencie, kiedy zwykle odpuszczasz, kiedy sięgasz po jedzenie mimo, że nie jesteś głodny. Zobacz tę sytuację jak film. Zobacz obraz, dźwięki, emocje. Teraz zadaj sobie pytanie. Co dobrego chcę dla siebie, kiedy sięgam po jedzenie?
Pozwól sobie usłyszeć odpowiedź, bez oceny. Może to spokój, może ulga, może poczucie kontroli. Następnie zapytaj, jak inaczej mogę zaspokoić tę potrzebę w zdrowszy dla mnie sposób. A teraz zobacz nowy obraz. Siebie, jak wybierasz spacer. Głębokie, spokojne oddechy. Rozmowę z kimś bliskim albo wypijasz szklankę wody. To ćwiczenie pozwala zaktualizować stary program zamiast go zwalczać. Badania nad technikami wyobrażeniowymi i dialogiem wewnętrznym potwierdzają ich skuteczność w zmianie zachowań zdrowotnych, w tym także odżywianiu, ponieważ pomagają aktywować nowe połączenia neuronalne i zmniejszają impulsywność. Nie potrzebujesz silnej woli, potrzebujesz sojuszu z własnym umysłem. Zamiast dieta na 30 dni, wybierz nową tożsamość. Jestem osobą, która dba o swoje ciało z miłością. Zamiast zakazów, buduj rytuały, które karmią cię emocjonalnie. Zamiast kontroli, ucz się regulacji. Zamiast przymusu, twórz nową narrację w głowie. Tak właśnie pracuję z moimi klientami. Zmieniamy myślenie, a ciało za tym podąża. Bo widzisz, według American Psychological Association stres wpływa na nasze nawyki żywieniowe, co może prowadzić do przejadania się i utrudniać utrzymanie zdrowej diety. A badania z 2022 roku sugerują, że hipnoza może być skutecznym narzędziem w utracie wagi, zwłaszcza gdy jest stosowana razem z innymi modyfikacjami stylu życia. Jeśli ten materiał pozwolił Ci choć trochę inaczej spojrzeć na Twoje relacje z jedzeniem, zasubskrybuj, bo to dopiero początek. Bo co jeśli mimo wszystko nie umiem rozróżnić, czy głód to głód, czy może to tylko próba uspokojenia się? W kolejnym odcinku pokażę Ci 5 sygnałów emocjonalnego jedzenia. Widzimy się następnym razem.